Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Far Cry Primal. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku mam zamiar wykonać kolejny quest główny, który znajduje się tutaj. Jest to quest od Sili. Tutaj się jedynie przetransportowałem ze swojego obozu do tego tutaj stosu. Wiadomo, szybka podróż, żeby mieć tutaj bliżej. No i właśnie to jest mój dzisiejszy cel. Udać się w tamtą stronę i zobaczyć. Bo generalnie w tym questie chyba będzie chodzić o to, żeby znaleźć jakiegoś typka w jakiejś kościanej jaskini. Tak wynika z opisu tego questa. No ale generalnie nie wiem, o co chodzi, się zobaczy, kiedy tam dotrę. Mam właśnie nową maczugę, słuchajcie, dwuręczną i czas ją stestować. A, to mój typek, kurde, znowu swoich chyba atakuje. Bierz go, tygrys. Znaczy się lew. Ale ta dwuręczna maczuga to nieźle łoi. O, wilk się bije z lampartem. Wytrzymały ten wilk? Jeszcze dziki tu wszystko, łosie, jelenie, dziki, sarny, jenoty, czego tutaj nie ma. No dawaj mi tę skórę wilka, czemu nie mogę jej podnieść? Czy już podniosłem? Nieważne, lecę do znacznika questa. I tutaj są jeszcze tak jakby niezbadane chyba zbytnio przeze mnie rejony. A nie, tutaj już odkrytą mam mapę, ale generalnie tutaj bardzo mało chodziłem, praktycznie nic tutaj nie zwiedzałem, do żadnego punktu nie poszedłem charakterystycznego, w sensie nie odblokowałem sobie żadnego tutaj ogniska, ani jakiegoś obozu wrogiego. Dlatego muszę tak daleko zapierdzielać od tamtego punktu. O! Bierz go, piesek, znaczy się... To jest jakiś kurde rzadki jak. Muszę mieć z niego skórę, muszę. Kurde. Za życie rzuciłem w mojego Patrzcie, jak go zagryzł, pierdzielony. Biały jak, to coś definitywnie rzadkiego, więc... O, w kozicę trafiłem niechcący? Włócznią? Ha! Ciekawe, ale czy ja tutaj gdzieś włóczni po drodze nie zgubiłem? Chyba nie, dobra. Taki jakiś rzadki biały jak, no to mi się podoba. Na pewno przyda mi się ta skóra w craftingu. Bo tu jest teren jaków? Czy czego? Nie, znaczy tu jest teren jaków, ale aż tutaj się zapuszczają. Dobra, więc co to tutaj jest? Poszukaj zaginionego łowcy Winja w kościanej jaskini.
Wantarisurgi.
No dobra. Czyli idę po jego śladach. Północny cedr, oho. Już jakieś rzadkie tutaj... Tyle, wchodź za mną. Jakieś rzadkie tutaj krzaki, rzadkie przedmioty się tutaj zaczynają pojawiać. Oho! Pustkowia północy to mroźne, niegościnne miejsce. W noszonym obecnie ubraniu szybko zamarzniesz. Ajajaj, jak chcesz przetrwać, rozpal ogniska, przy których można się ogrzeć. Szukaj także materiałów, aby wytworzyć lepsze ubranie w menu wytwarzania. Oż ty w życiu. A ja dziś miałem tutaj. O, jest. Skóra wilka. Super, nie ma wilków. Gdzieś tu są wilki? Kurde. Z reguły mnie ganiają jak chcą. A jak ja potrzebuję wilka, skóry wilka, to nagle go nie mam. Dobra, jestem ciekaw, czy uda mi się tutaj przetrwać na tym zimnie. Jak coś będę rozpalał ogniska, no wiadomo. O, jest. Ole, tu ciemno. Można to podpalić? O, można. Jak widać się ładnie dzida pali i bardzo dobrze oświetla jaskinię. Wszystko tutaj widać. Coś w tej jaskini zapewne definitywnie siedzi. Znaczy to jest albo jaskinia tego gościa, albo jakiegoś potwora. To znaczy potwora, no co ja gadam, to nie jest jakaś gra taka jak Wiedźmin, to jest Far Cry. Potwora w sensie, no, mam na myśli jakiegoś zwierzaka dużego. No i tutaj podpaliłem. I co, ten ogień mnie ogrzeje? O kurcze blade. Nie chcę nic mówić, ale się wpierdzieliłem nieźle. Ej ty, spadaj!
Bierz go. Co prawda to twoi pobratyńcy, ale... No to ja jestem twoim panem. O mnie się powinieneś troszczyć. Jeszcze ogień. Lwy mnie atakują. Ogień mnie pali. Co za gra. A tamten padł? O, pali się chyba. O, palą się, ale biegną. Co tam, nie? A masz. No. To tak, żebyście zapamiętali, kto tutaj jest prawdziwym łowcą. I na kogo nie można warczeć. No dobra. Wszystko super. Tylko gdzie ja mam iść? Aha, dobra. Mam ślady. Jestem na dobrym tropie. Chyba. Tutaj coś jest. Mogą to jakieś znajdźki być. Cholera wie. O, jesteś. Siema, ziomek. Czekaj, tylko to podpalę. Czego się drzesz?
Omyaka. Takar. Warsta. Ahur tigri shambi. Faku bitakar.
Jakie tygrysy? To były lwy. A ten jak się czai? Jak zabij zwierzęta w legowisku? A co ja zrobiłem przed chwilą? No chyba żart. O kurde, jak tu ciemno. Aj, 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 aj. Masz. Palącą się maczugą. O, jaki tchórz. Ty! A to nie jest aby tygrys jakiś szablozębny? O, to jest tygrys szablozębny, no właśnie. Tutaj były jakieś lwy jaskiniowe, a tutaj nagle tygrys szablozębny. Bardzo dobrze, przyda mi się jego skóra. Dobra, ziomek, załatwione.
Warsta brashtar. Pas.
O, jednak to nie był dobry pomysł zgasić tą maczugę. A wiecie co zrobię? Podpalę strzałę. Ciekawe, czy ona daje światło. Zobaczcie, jakie światło daje podpalona strzała. Super. To co, ja pomogłem mu, czy nie? Chyba tak, nie wiem. Aczkolwiek on się nie rusza stamtąd. A powinien chyba wyjść. Chyba że stchórzył całkowicie.
Spierdzielam z tej jaskini. Wow, co tu noc się zrobiła? O kurcze, niedobrze. I to jeszcze teren. O, i mi się strzała spaliła. No dobra, nie potrzebuję jej. Ej, tu coś jest. O nie! O nie, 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 proszę nie. Co by... Czym by go tutaj zaatakować? Słuchajcie, nie wiem. Kurde. To niedźwiadek jest właśnie jakiś podły. Kubuś Puchatek. A masz, maczugą. Kurde. Maczugą. Ogniem go leje i nic. No jeszcze zjechałem z zbocza. Ty piesek, znaczy się lew, łap go. Ja go może uszczelę. Dobra, jest, padł. No, <laughs> co tu się dzieje? No stacza się z górki. O, utknął na drzewku. Tego jak zwykle muszę uleczyć. A tego tutaj oskuruję. Dobra, wszystko super, fajnie, tylko że jest noc, a ja nie mam gdzie spać. Ja pierdzielę te kozy. Nigdy nie mogę w nie trafić. Ale tutaj jest jakieś nieodkryte miejsce na mapie. O, kolejny misiek. O nie. Dobra. Wrogowie załatwieni, czyli przyjmuję tę jaskinię tak jakby. Można tu wejść i się przespać, czy to tylko taka jaskinia, tylko taka, żeby sobie była? No znowu się podpaliłem w czymś. A to można podpalić? Ej, no nie można tu spać, serio? A to co? Głowa jakiegoś typka tu sobie leży. Masakra. Spadamy stąd. Ej, w ogóle patrzcie, tutaj jest... Tutaj można wszystko podpalić chyba, w tej jaskini. Trochę strzał zmarnuję, ale trudno.
No. I tak wszystko można podpalić. Po co? Nie wiem. Nie ma łóżka, nie ma gdzie spać, to trzeba znaleźć jakieś miejsce. O, tu są wilki. Kurde, dobra, idę tutaj. Jakiś stos tutaj jest. O, dobrze, się go podpali. Będzie punkt szybkiej podróży i zabiję sobie wilczki, żeby zrobić sobie śnieżne ubranko. Brzmi jak dobry plan. Tylko nie wiem, czy do tego czasu ja tutaj nie zamarznę jakoś. I zaraz, czy jak mam ogień na strzale, to on tak jakby mnie grzeje? O, krew Oros. Znaczy się czarny blask. Północny czarny kamień. No i już koniec. O, widzicie, pojawiło się zimno po lewej stronie, czyli jak mam ogień na łuku, to co on mnie nie... To wtedy on mnie grzeje, czy co? Dobra, jak tam pani Sowo? Pokaż, ile tutaj jest nieprzyjaciół. Tutaj jest jeden, który może wezwać posiłki, więc jego załatwimy jako pierwszego. A czy jak zabiję typka tą sową, to oni zrobią się podejrzliwi, czy co? Czy oni wtedy w ogóle na mnie nie reagują? O! Tamten typek padł na hita. I okej, stosik odbity. W sensie, no było tu paru wrogów, jak musiałem ich załatwić. Ale poszło szybko. Nie stawiali żadnego oporu na całe ich kurde szczęście, bo jak bym im złoił skórę w bardziej jakiś taki wyrafinowany sposób, to wtedy by było niemiło, a tak to tylko ze strzał ich załatwiłem z daleka i żadne wyzwanie. Okej, kolejny stos przejęty. Zapalony w sensie. No, czyli przejęty bądź co bądź. Było napisane, że liczebność Wincha się zwiększa. Jak? Bo zapaliłem jakiś stos? Nie wiem, o co chodzi. Prześpię się do rana. I o świcie wyruszam na polowanie na wilki. Dobra, wstawaj, Takkar. Kogut co prawda nie pieje, bo tutaj jeszcze nie spotkałem żadnych kur, ani kogutów. Ej, co to tak jakoś mgliście? WTF? Jakoś tak mgliście? Słabo tutaj cokolwiek widać w tych rejonach śnieżnych. Dobra, nowe nagrody. Co my tu mamy? Przyda się, przyda się, przyda się. To też. To też. Generalnie większość z tych rzeczy, co tutaj są, to mi się na pewno przydadzą. Bo jakby mi się nie przydały, to po co by tutaj były?
Dobrze, że te zasoby się odnawiają, nie muszę co chwilę latać tylko i zbierać. Ej. Aha, już wiem, o co chodzi. W nocy tutaj był znacznik, że tutaj grasują wilki. Czyli one grasują tylko w nocy. A w dzień jaki? Dobre, dobre, dobre. Ciekawa sprawa. No to czyli dupa z polowania na wilki, będzie mi zimno. Nie zrobię sobie ubranka, ale idę tutaj na górę, bo świeci mi tam jakiś mini quest związany zapewne z ludem Winja. Bierz go, lew, a ja się zajmę tym. A masz. Ej, on go jeszcze nie zabił. Prawie zginął mój wilczek. Chodź tu, leczę cię, no chodź, nie uciekaj. Znaczy się mój lew. Czy ja powiedziałem wilczek przed chwilą? Nie jestem pewien. Dobra, no to skoro już... Ej, kurde, kolejny ten czarny kamień. Dobrze, nazbieram sobie tego. Będę miał zapas. Ale... Jedna sprawa. Znowu ten czarny kamień. A to co jest? Co to jest? Wygląda jak kura, ale no jestem pewien raczej, że to nie jest kura. No! Tyle strzał zmarnować. W sensie zaraz je podniosę. Wyrwij pióra. No ciekawe, piór to chyba mam akurat mało, ale nie mam pojęcia, co to jest. Bażant? Kuropatwa? Prehistoryczna kura? Nie wiem, nie wiem. Dobra, tu miały być jaki. Ja żadnego jaka nie widzę. Ale tutaj są śnieżne rejony, serio. Dobra, gdzie te jaki są? Ja teraz pytam się. A ten co? A ja ich aby przypadkiem nie zabiłem przed chwilą? O kurde.
No czego te maczugi go nie trafiają? Muszę je teraz pozbierać, bo no nie chcę ich stracić.
Tushi.
Masz mięso i się ciesz. O, wilczek, bardzo dobrze. Oni ubili wilka, a ja na tym skorzystałem. Lubię taką współpracę. No ale gdzie te jaki? I patrzcie, podpalę strzałę. O nie, ona nie działa. To ja muszę iść do jakiegoś ognia. Wcześniej tak jakby działało. Patrzę, że już ma mi tam mryga te zimno, czy co, zaraz zamarznę. O, jestem przy ogniu i się grzeję. Super. I co, ogrzałem się już? Mogę lecieć dalej? Fajnie. Tylko że tu miały być jaki, nie ma jaków. Kurde. Mógłby ten lew choć raz coś upolować tak sam. No, co prawda nie jest to jak, ale może być. O kurde, są jaki. Ja nie wiem, czy to ucieka, czy mnie atakuje.
Ni, ni.
Jak ładnie je. Ten mój wilczek. To znaczy się, kurde, lew. Ja pierdzielę, co ja gadam. A nie, myślałem, że to jak, a to był kamień. Tam też jest kamień. Ale trzeba zbierać te kamienie, one na pewno się przydadzą. Okej, ja musiałem wcześniej tych skór jaka trochę pozbierać. Jeszcze mi brakuje dwóch, żeby to rozwinąć, ale mogę jeszcze sobie ulepszyć włócznię. O, zobaczmy, ona teraz wygląda tak. Na szczęście zebrałem troszeczkę północnych cedrów, jakichś tam czarnych kamieniów i gliny, dzięki czemu mogę sobie jeszcze bardziej ulepszyć włócznię. Super. Wow! Ale wyczepista włócznia. No. Muszę przyznać, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Już na pewno zadaje bardzo duży damage. No i co? Nie ma więcej jaków, nie ma. Nie widzę tutaj żadnego w okolicy. Jak były, to spierdzieliły.
No, włócznią rzucać w takiego ptaka. No można, można. Dobra, słuchajcie, chyba w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!